Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, gdzie znaleźć opcję bootloadera w telefonie Samsung. Na początku musimy przytrzymać przycisk zasilania, tak aby wyświetlić menu zasilania i wyłączymy telefon. Gdy telefon się wyłą- Gdy telefon się wyłączy, przytrzymujemy przycisk zasilania i podgłaśniania telefonu. Gdy telefon zacznie się uruchamiać, puszczamy przycisk zasilania i trzymamy przycisk podgłaśniania telefonu. Następnie w tym miejscu mamy opcję bootloadera. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.